Święta, święta i po świętach. Chcą nas znów pozamykać. Ale czy mogą sobie na to pozwolić przed wyborami? Mamy połowę kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W Wielkiej Brytanii ogłoszono tydzień żałoby narodowej po śmierci księcia Filipa, męża królowej brytyjskiej Elżbiety drugiej. Przeżył niemal sto lat. Był ulubionym księciem Brytyjczyków. Zajmował między innymi najwyższe stanowiska wojskowe, jak admirał floty, marszałek armii brytyjskiej czy marszałek królewskich sił powietrznych. Należał też do Związku Wolnomularzy. Media przedstawiały go natomiast często jako pozbawionego taktu rasistę. Do brytyjskich studentów w Pekinie powiedział kiedyś: jak tutaj dłużej zostaniecie, to się wam wszystkim zrobią skośne oczy. Albo zapytał podczas wizyty na Papui Nowej Gwinei, jak udało wam się nie zostać zjedzonymi? A podczas targów w Hanowerze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku nazwał Helmuta Kohla kanclerzem Rzeszy. Będzie go nam brakować. W wielkanocny poniedziałek, piątego kwietnia, odszedł Krzysztof Krawczyk, rocznik tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Uchodził za króla polskiej estrady. Jego rodzice byli śpiewakami operowymi, a Krzysztof uczył się gry na fortepianie i na gitarze. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku został członkiem zespołu Trubadurzy, z którym wylansował wiele przebojów, jak na przykład Kasia, Znamy się tylko z widzenia albo Przyjedź mamo na przysięgę. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Krzysztof Krawczyk jako samodzielny artysta otrzymał na festiwalu piosenki w Sopocie trzy nagrody: dziennikarzy, publiczności i Głosu Wybrzeża. Jego najważniejsze przeboje solowe to Parostatek, Chciałem być, Rysunek na szkle, Jak minął dzień, To co dał nam świat, Byle było tak, Pamiętam ciebie z tamtych lat, bo jesteś ty, mój przyjacielu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wyjechał do U S A, gdzie przez pięć lat śpiewał w renomowanych klubach, między innymi w Las Vegas. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku nagrał w Nashville płytę pod tytułem Eastern Country Album. Miał burzliwe życie osobiste, ale to było jego życie osobiste.
Z najnowszego raportu Najwyższej Izby Kontroli wynika, że przeciętny Polak zjada rocznie dwa kilogramy takich dodatków do żywności jak konserwanty, przeciwutleniacze, słodziki, emulgatory, wzmacniacze smaku czy sztuczne barwniki. Ich spożycie przez dzieci przekracza normy nawet pięciokrotnie. Według N I K służby odpowiedzialne za nadzór nie sprawdzają, czy producent deklaruje na opakowaniu to, co faktycznie znajduje się w produkcie. Daimler wysłał pracowników na tak zwaną Kurzarbeit, czyli na zasiłek związany ze skróconym czasem pracy spowodowanym epidemią covid dziewiętnaście. Świadczenie to wypłaca Urząd Zatrudnienia. Firma zaoszczędziła więc w ten sposób około siedemset milionów euro, zwiększając swój zysk za rok dwa tysiące dwudziesty o pięćdziesiąt procent i wypłaciła dywidendy, ale nie wypłaciła dealerom prowizji za sprzedaż samochodów. Pracownicy Daimlera określają te praktyki jako aspołeczne. Inny potentat, Amazon, zaliczył potężną wpadkę wizerunkową. Okazało się, że kurierzy tej firmy w Stanach Zjednoczonych zmuszeni byli do oddawania moczu do plastikowych butelek ze względu na wyśrubowane limity czasowe dostarczania przesyłek, bo nie mieli czasu na przerwy w pracy. Amazon płaci w Stanach po piętnaście dolarów za godzinę i zabrania pracownikom organizowania się w związkach zawodowych. Najpierw całej tej sprawie zaprzeczono, aby w końcu stwierdzić, że była to bramka samobójcza. dziewiątego kwietnia żurnal medyczny The Lancet opublikował materiał grupy naukowców z Kliniki Uniwersyteckiej w Oksfordzie pod kierunkiem Sanjaya Ramakrishnana o pacjentach przyjętych do szpitala we wczesnym stadium kowidu dziewiętnaście, u których wcześniej stwierdzono inne ciężkie choroby układu oddechowego. Już ponad rok temu postawiono tezę, że powszechne stosowanie wziewnych glikokortykoidów może być skutecznym sposobem leczenia covid dziewiętnaście. W okresie od szesnastego lipca do dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego przeprowadzono badania na stu czterdziestu sześciu uczestnikach w dwóch grupach równoległych po siedemdziesiąt trzy osoby, porównując skuteczność budezonidu i zwykłego leczenia dorosłych w ciągu siedmiu dni od wystąpienia łagodnych objawów. Chodziło o stwierdzenie konieczności przebywania na oddziale intensywnej opieki medycznej lub hospitalizacji oraz przypadków wyzdrowienia, czyli ustąpienia objawów. Badanie zarejestrowano pod numerem N C T zero cztery cztery jeden sześć trzy dziewięć dziewięć. Teraz, żeby nie zanudzać, przejdę od razu do wniosków z wyników badań. Otóż Wczesne podanie wziewnego budezonidu zmniejszyło prawdopodobieństwo konieczności intensywnej opieki medycznej o dziewięćdziesiąt procent i skróciło czas powrotu do zdrowia po wczesnym covidzie o jeden dzień. Złagodziło też skutki zachorowania. Skuteczność stosowania tego sterydu porównywalna jest zatem ze skutecznością szczepionek. Nawet Karl Lauterbach ocenił te wyniki jako przełomowe i stwierdził, że wobec braku skutków ubocznych jako lekarz też stosowałby tę metodę. Minęło siedemdziesiąt sześć lat od masakry w Gardelegen. Tutaj kilka godzin przed zajęciem miasta przez Amerykanów Niemcy spalili żywcem w ogromnej stodole ponad tysiąc osób. Na miejsce pamięci na terenie dawnego majątku ziemskiego Isenschnibbe w Gardelegen składa się cmentarz ofiar, posiadający status alianckiego cmentarza wojskowego, pozostałości po stodole oraz otwarte w ubiegłym roku nowoczesne centrum dokumentacji zajmujące się między innymi identyfikacją zamordowanych podczas tego, jak nazwał magazyn Life z siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, Holokaustu z Gardelegen. Centrum obsługuje też wycieczki i prowadzi korespondencję z rodzinami ofiar oraz wymianę informacji z innymi placówkami badawczymi. Co rok przyjeżdżają tutaj w kwietniu rodziny zamordowanych i Polacy z Berlina, aby pomodlić się za ofiary zbrodni. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w katastrofie lotniczej w Smoleńsku zginęło dziewięćdziesiąt sześć Polek i Polaków. Niemal cały sztab Wojska Polskiego, przedstawiciele władz ustawodawczych i rządu, intelektualiści, ikony walki o niepodległość jak Maria Walentynowicz oraz dwóch prezydentów Rzeczypospolitej, urzędujący prezydent Lech Kaczyński i ostatni prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. jedenaście lat po tym zdarzeniu wrak samolotu nadal pozostaje w Rosji. Polska dyplomacja nie potrafi albo nie chce sobie z tym problemem poradzić. Nie widać też wsparcia ze strony sojuszników z NATO. Ten wrak jest najwyraźniej dla wszystkich wygodniejszy i więcej wart tam, gdzie jest. Kolejnym miejscem wołającym o pomstę do nieba jest wystawa w miejscu pamięci Bergen-Belsen. Fundacja Bergen-Belsen doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że umieszczanie zdjęć jeńców przetrzymywanych na mocy konwencji genewskiej i haskiej między zdjęciami jeńców niechronionych przez tę konwencję czy więźniów obozów koncentracyjnych to fałszowanie historii.
Ostatnio na stronie Muzeum A K w Krakowie napisano, że dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku żołnierze pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka wyzwolili niemiecki obóz koncentracyjny w Oberlangen, oswabadzając ponad tysiąc siedemset uczestniczek Powstania Warszawskiego, Amerykanek oraz Niemek. Otóż obóz Oberlangen sześć C we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przejęło naczelne dowództwo Wehrmachtu i od tej pory był to obóz jeniecki. Pani Halina Morhofer-Wójcik z działu interwencji historycznych Związku Polskich Kombatantów w Niemczech pisze jedną interwencję za drugą, natrafiając już nie tylko na zobojętnienie niemieckich instytucji, ale co dziwne, na niechęć po polskiej stronie. A przecież fakty mianowania generała Bora-Komorowskiego na dowództwę polskich sił zbrojnych na Zachodzie i uznania przez Niemców Armii Krajowej za regularne wojsko są niezmiernie istotne z punktu widzenia polskiej racji stanu. Setki, a może tysiące osób żyją w Niemczech w związkach małżeńskich zawartych pod przymusem. Od dwa tysiące siedemnastego roku istnieje ustawa o zwalczaniu dziecięcych małżeństw, która ma chronić młode kobiety i dziewczęta przed zmuszaniem ich do zamążpójścia. Przewiduje bez żadnych wyjątków minimalny wiek osiemnastu lat dla zawarcia małżeństwa, możliwość rozwiązania przez sędziego małżeństwa zawartego za granicą, jeśli nieletni partner w momencie ślubu miał ukończonych dopiero szesnaście lub siedemnaście lat i automatycznie unieważnia związki zawarte przed ukończeniem szesnastego roku życia. Od czasu wejścia w życie tej ustawy krajowe administracje wymiaru sprawiedliwości zgłosiły sto cztery wnioski o unieważnienie małżeństw nieletnich. Unieważniono tylko jedenaście. Dziewczęta nie wiedzą, że prawo stoi po ich stronie. Wiele ślubów odbywa się za granicą. Często wychodzą za mąż, ponieważ ich rodziny zwyczajnie nie widzą innego wyjścia z biedy. W dziewięćdziesięciu trzech na sto przypadków to osoby z tak zwanym podłożem migracyjnym. Są zmuszane do zaaranżowanych małżeństw albo przemocą fizyczną, albo przymuszane psychicznie. Wiedzą, że jeśli uciekną, to ich młodsze siostry będą musiały poślubić wybrańca. Wiele z nich cierpi potem przemoc ze strony swoich dorosłych mężów. Do tego dochodzi zagrożenie zdrowia, na przykład przez zajście w ciążę w zbyt młodym wieku.
Zarząd Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej postanowił wysłać Armina Lascheta do walki o tron kanclerza Niemiec. Tym samym C D U może sama wyeliminować się z walki o fotele gabinetowe podczas jesiennych wyborów. Szef frakcji parlamentarnej C S U zażądał, aby decyzję w tej sprawie podjęły tak zwane partyjne doły, a tam Markus Söder, jeśli wierzyć ankietom, ma miażdżącą przewagę. Kanclerz Angela Merkel troszczy się w międzyczasie o dalsze ograniczanie swobód obywatelskich. Problem w tym, że wszystkie te działania powinny być przeprowadzone już rok temu. Radykalnie, konsekwentnie i krótko. Teraz to wszystko już nic nie da. Zwłaszcza że ograniczenia dotyczą znowu wyłącznie strefy prywatnej. Nadal można się spotykać w pracy i przebywać tam godzinami w jednym pomieszczeniu. Rząd federalny zlecił obserwację przez Urząd Ochrony Konstytucji ruchu tak zwanych Querdenker, czyli ludzi myślących niekonwencjonalnie. Istnieją przesłanki, że część jego uczestników zmierza do obalenia porządku konstytucyjnego. To trochę tak, jakby Al Capone kazał ścigać złodziei. Przecież to kasta polityczna z Berlina ogranicza krok po kroku prawa obywatelskie gwarantowane konstytucją i nazywa je przywilejami, a w tym tygodniu pod pretekstem walki z epidemią zapowiedziała ograniczenie systemu federalnego i przejęcie kompetencji rządów krajowych. Następny etap to godzina policyjna od dwudziestej pierwszej do piątej rano. Jak myślicie, kogo powinny obserwować służby ochrony państwa? Profesorowie od muzyki Uniwersytetu w Oksfordzie stwierdzili, że za dużo mówi się o białych kompozytorach i że należałoby do programu nauczania wprowadzić więcej kompozytorów czarnoskórych, a ograniczyć Mozarta, Bacha, Beethovena i innych kolonialnych twórców z czasów niewolnictwa. Również notacja muzyczna jest podobno policzkiem dla niektórych studentów. Studenci dyrygentury nie powinni na przykład być zmuszani do gry na fortepianie, ponieważ czarnoskórych studentów wprawia to w zakłopotanie. Repertuar koncentruje się strukturalnie zbyt mocno na białej muzyce europejskiej. W to miejsce powinna być nauczana muzyka afrykańska. W tym celu należy zatrudnić więcej niebiałych nauczycieli.
Przeciętny meloman niewątpliwie za mało wie o czarnych kompozytorach muzyki klasycznej i na pewno można w tym zakresie dokonać wielu ciekawych odkryć. Ale dlaczego ograniczać Mozarta? Doświadczenie uczy, że podobne propozycje będą wnet zgłaszane również na kontynencie. jedenastego kwietnia odbył się na Gwadelupie konkurs pianistyczny dla młodzieży tego francuskiego departamentu zamorskiego. W związku z sytuacją epidemiologiczną na wyspie, organizator konkursu Instytut Chopina zdecydował się na transmisję konkursu na żywo na platformie Facebook, tak aby szerszej publiczności umożliwić śledzenie konkursu za darmo. Podczas gdy jeden z wykonawców grał Nokturn Fryderyka Chopina, Facebook powiadomił transmitujących, że transmisja nie będzie opublikowana w związku z naruszeniem praw autorskich firmy Sony Music. Po zakończeniu konkursu organizatorzy napisali do Facebooka odwołanie, w którym poinformowali, że wykonawcami utworów podczas transmisji online na żywo byli uczniowie szkoły muzycznej, a utwory, które wykonują, należą do tak zwanej public domain, więc nie może być mowy o żadnym naruszeniu praw autorskich. Do dzisiaj nie otrzymali odpowiedzi. Nagrany materiał pozostaje nieopublikowany. Nie ma też kopii nagrania, bo podczas transmisji live na Facebooku nie była możliwa rejestracja. W ten sposób Facebook pozbawił autorów materiału, który sami wyprodukowali. Zjawisko blokowania przez Facebook nagrań z wykonaniami muzyki Fryderyka Chopina i innych kompozytorów pod pretekstem łamania praw autorskich jest co najmniej dziwne i niepokojące. Czyżby ktoś sprzedał po cichu prawa do naszych dóbr kultury, tak jak sprzedano polskie nagrania? A może to przez nadmiar białej muzyki z czasów kolonialnych? W każdym razie czarna młodzież na Guadelupie nie ma problemu z Chopinem i chętnie uczy się gry na fortepianie. Słuchamy jeszcze ciepłego nagrania adepta sztuki pianistycznej z Gwadelupy. Matis Veschi z klasy Grzegorza Bera gra Nokturn op. dziewięć numer jeden Fryderyka Chopina.
Nie opuszczamy skrzydełek. Niech moc będzie z wami.